Witajcie moi drodzy w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj swój odcinek dedykuję specjalnie moim klientom, którzy pracowali ze mną, którzy wielokrotnie wypowiadali się na temat swoich efektów, nie tylko wizualnych, ale też zdrowotnych, ponieważ dzisiaj powiem o kwasach omega-3. Natomiast jeżeli ten temat Was interesuje, to zostańcie do końca, bo myślę, że pod kątem czy chorób przeciwzapalnych, czy chorób depresyjnych będzie to dla Was bardzo istotne. Jeżeli nie byliście moimi klientami, na pewno też znajdziecie coś dla siebie, ale pamiętajcie, celowo nigdy nie reklamuję żadnych firm suplementacyjnych z tego względu, że uważam, że zanim dojdziemy do etapu dobierania suplementacji, to musi być przede wszystkim dobrze dobrana dieta. Po drugie, musi być <laughs> szczera chęć zmiany i dopiero na końcu można podjąć inwestycje w suplementację i dopiero ten miks rzeczywiście przynosi takie efekty. Zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Kwasy omega-3 są dla mnie kluczowym składnikiem, jeżeli chodzi o prowadzenie pacjentów z różnymi dolegliwościami immunologicznymi, insulinopornością, chorobami sercowymi, osobami, które mają problemy skórne, a często są to osoby, które mają wszystkie dolegliwości naraz i teraz Wam powiem 15 powodów, dlaczego są tak ważne. Potem jest obecnie wszechobecna insulinoporność, dlatego że już Wam wielokrotnie mówiłam, że naszą bardzo dużą grupą osób z insulinopornością są dzieci. Natomiast kwasy omega-3 pomagają zapobiegać rozwojowi insulinoporności. W bardzo dużym stopniu potrafią odwrócić insulinoporność, ale też mocno chronią naczynia osób, które już chorują na cukrzycę typu drugiego. Oczywiście każdy, słuchając tego materiału z ręką na sercu, odpowiada sobie, jak w ostatnich 20 latach. No może niektórzy nie żyją jeszcze 20 lat, no ale załóżmy, że jesteście średnią wieku moich klientów. Średnia wieku moich klientów to jest między 30 a 50 rokiem życia, więc odpowiedzcie sobie na pytanie, jak często w skali tygodnia jadacie ryby oceaniczne. Jest bardzo dużo prac naukowych, które pokazują, udowadniają właściwości przeciwzapalne kwasów omega-3 i to, jak pomagają ograniczyć leki przy chorobach stanów zapalnych. Natomiast ja mogę <laughs> Wam to powiedzieć z mojego kilkunastoletniego doświadczenia. Poza tym zapraszam też klientów, żeby opowiadali o swoich doświadczeniach, bo w Polsce nie można powiedzieć, że za pomocą diety czy suplementacji można w czymś komuś pomóc. Natomiast jak posłuchacie moich klientów, którzy właśnie mają choroby immunologiczne, którzy mają przewlekłe choroby stanów zapalnych, na przykład RZS-y, co się zmieniło w ich właśnie dolegliwościach. Zmniejszają ryzyko zapalenia płuc, są bardzo ważne dla osób, które palą papierosy, ponieważ zmniejszają też ryzyko chorób tętnic. I tutaj, jeżeli macie dzieci, moje dziecko jest suplementowane kwasami omega-3 od chyba pierwszego dnia swojego życia. Też uważam, że pod kątem budowania odporności i zapobiegania różnym chorobom, rozwojowi różnych chorób u dzieci, w tym między innymi alergii, są bardzo kluczowe.
Niektórzy nazywają kwas omega-3 naturalnym suplementem antydepresyjnym, natomiast są też prace, które pokazują, że kwas omega-3 ma niezwykłe znaczenie w chorobach lekoopornych, na przykład w takich dolegliwościach jak schizofrenia. Bardzo ważne są dla kobiet w ciąży. Tutaj też spotkałam się z takimi pracami, że dzieci, których matki suplementowały się w trakcie ciąży, mogą być, już nie pamiętam w jakim procencie, ale był podany procent, inteligentniejsze. Natomiast bardzo ważne są bardzo mocne znaczenie wykazują przy takich chorobach jak afektywna choroba dwubiegunowa, schizofrenia, depresja, więc mają ogromne znaczenie też w profilaktyce rozwoju chorób psychicznych. I bardzo ważne w stosowaniu na co dzień u dzieci, które mają ADHD. Zmniejszają ryzyko udaru u mężczyzn, są bardzo kluczowe jako profilaktyka zawałów u kobiet i u mężczyzn, bardzo kluczowe jako profilaktyka zawału serca u kobiet i u mężczyzn, zapobiegają tworzeniu się kamieni nerkowych, zmniejszają objawy suchego oka i pomagają też zapobiegać chorobom oczu, między innymi zmniejszają ryzyko rozwoju choroby plamki żółtej. Opóźniają rozwój otępienia starczego i też są bardzo istotne w profilaktyce chorób takich jak Alzheimer bądź Parkinson. Zmniejszają ryzyko rozwoju nowotworu prostaty o 60%. Wpływają na zmniejszenie ryzyka przerzutów przy rozwoju nowotworu piersi, ale też są stosowane właśnie w profilaktyce rozwoju nowotworu piersi, a temat nowotworu piersi jest związany też z insulinopornością, o czym już kiedyś Wam nagrywałam. Bardzo istotne są dla kobiet w ciąży nie tylko ze względu na wspomnianą już inteligencję, ale też pomagają utrzymać ciążę do końca. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o dawkowanie kwasów omega-3 w okresie ciąży, to jest bardzo kluczowa, istotna sprawa, dlatego że w różnych trymestrach inaczej się je suplementuje, więc jak pracuję z moimi klientkami, to też im podpowiadam, jakiej dawki nie powinno się przekroczyć w danym trymestrze, a jak prawidłowo stosować dawki i w pierwszym, i w drugim, i w trzecim trymestrze. Więc jeżeli też myślicie o suplementacji w ciąży, to skonsultujcie się ze specjalistą, ale też ze specjalistą, który zna się też na suplementacji, dlatego że ja się już też spotykam czasami, że można trafić na różnych lekarzy. Ja osobiście powiem, że w życiu jakoś nie trafiam za bardzo na lekarzy, którzy czy nie do końca rozumieją potrzeby diety i suplementacji, ale faktycznie klientki czasami zgłaszają, że lekarz przestrzega je przed suplementowaniem, bo na przykład straszy je, że rosną gigantyczne dzieci. No i tutaj osoby, które borykają się z trądzikiem, albo z trądzikiem różowatym, tutaj kwasy omega-3 ze względu na swoje działanie na cały układ hormonalny I swoje działanie przeciwzapalne uważam, że są fundamentem do poprawy skóry, aczkolwiek pamiętajcie, że to nie jest jakiś panaceum i rozwiązanie, żebyście się teraz nie stworzyło coś takiego, że jak kupicie omegi albo jakiś kolagen, bo czasami są, tak ludzie to postrzegają, to rzeczywiście ta skóra mega się poprawi. Zawsze jest kilka czynników, które trzeba zmienić. Nigdy nie ma jednego ojca dolegliwości, natomiast to, że moi klienci mają takie efekty, pamiętajcie, że to jest praca całościowa i pod kątem psychodietetyki, i pod kątem dietetyki, i pod kątem rozwoju osobistego, i pod kątem codziennej, codziennej pracy. I ostatni aspekt, który myślę, że też Was zainteresuje, że wpływają na odchudzanie, wpływają przede wszystkim na redukcję tkanki okołonarządowej wisceralnej, więc jeżeli macie problem z otyłością brzuszną, jeżeli robiliście analizę składu ciała i widzicie, że ten punkt, wskaźnik otyłości brzusznej jest wysoki, na pewno jest to bardzo kluczowe do tego, żeby przyspieszyć redukcję. I nie zgadzam się z informacją, że jeżeli zaczniecie teraz jeść ryby, a wiemy, że Polacy jedzą ryby bardzo okazjonalnie, są osoby, które w ogóle latami nie jedzą ryb, to jak zjecie sobie w piątek rybę albo 3 razy w tygodniu, to uzupełnicie sobie kwas omega-3. Absolutnie jest to nieprawda, wbrew pozorom suplementacja jest często dużo bardziej, po pierwsze skuteczniejsza. Jeżeli chodzi o dietoterapię, no to musimy wprowadzić dużo większe stężenie tego składnika. Natomiast suplementacja jest bezpieczniejsza pod tym kątem, że ryby są mocno zanieczyszczone metalami ciężkimi, natomiast niektóre firmy, nie będę tutaj mówić, że wszystkie firmy, które są na rynku, bo pamiętajcie, że wytworzenie suplementu kwasu omega-3 jest bardzo trudne, jest bardzo drogie, więc <laughs> na pewno jeżeli ktoś kupuje kwasy z jakiejś niższej półki cenowej, to raczej mam ogromną wątpliwość, czy te kwasy rzeczywiście tam są, czy stabilny jest ten kwas. Natomiast niektóre firmy bardzo mocno dbają o procedury tworzenia, wytwarzania kwasów, tworzą je z młodych osobników oceanicznych, mają badania na zawartość metali ciężkich, jeżeli chodzi o metale ciężkie w danym produkcie, więc jeżeli już szukacie firm suplementacyjnych, to naprawdę nie oszczędzajcie i szukajcie tutaj dobrych firm, bo cena w tym wypadku zawsze idzie z jakością produktu. No może nie zawsze, nie wszędzie, bo wszędzie da się kupić bubel, ale <laughs> w większości przypadków rzeczywiście tutaj warto w to zainwestować. I tutaj jako ciekawostkę na koniec powiem Wam, że suplementacja kwasami omega-3 w większości przypadków jest dużo pewniejsza i dużo bezpieczniejsza niż jedzenie ryb, dlatego że ryby są mocno zanieczyszczone metalami ciężkimi. Natomiast jeżeli macie firmę, która rzeczywiście specjalizuje się w tworzeniu wysokiej jakości produktów suplementacyjnych, To te firmy sprawdzają zawartość zanieczyszczenia metalami ciężkimi. I tutaj, jeżeli kupujecie akurat ten suplement, to zdecydowanie nie polecam Wam oszczędzać na kwasach, dlatego że produkcja dobrej jakości kwasów jest bardzo droga, jest bardzo wymagająca, to jest kwas, który bardzo szybko się utlenia, dlatego tutaj cena w większości przypadków będzie szła z jakością produktu.